Vlogtober, dzień szósty!
I think that I'm going to hiding somewhere by a gated star.
Cześć kochani, witam się z wami poniedziałkowo. Ja mam dzisiaj e, mnóstwo energii, chociaż nie było tak e, jeszcze godzinkę temu, ponieważ miałam mega, mega stresujący e, dzień. E, już wam o wszystkim opowiadam. Nic wielkiego się nie stało, tylko po prostu dzisiaj rano o ósmej, o ósmej dziesięć miałam wizytę u dentysty. Ja dentysty się bardzo boję. E, moja pani dentystka w Polsce się śmieje, że ja jestem w ogóle gorsza niż wszystkie dzieci, które do niej przychodzą. Ja jak przychodzę na czyszczenie zębów z kamienia do niej na piaskowanie, to ona mi musi smarować dziąsła e, tym takim żelem dla dzieci do znieczulenia, bo się strasznie spinam. Dodam może, że jak miałam dwadzieścia chyba dwa, trzy lata, to założyłam sobie aparat na zęby. To była tylko i wyłącznie moja decyzja. Nie miałam jakoś tam mega krzywych zębów, ale chciałam, wiecie, takie kosmetyczne zmiany, że tak powiem. I do tej pory nie wiem, nie mogę wyjść z podziwu, jak ja się na ten aparat zdecydowałam. No po prostu mega mnie to stresuje, jak mi dentyści tam, wiecie, coś robią w buzi. Na całe szczęście, tfu, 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 odpukać, ja mam bardzo zdrowe zęby. Ostatnią plombę miałam robioną, serio, z piętnaście dwadzieścia lat temu. E, Teraz tylko chodzę na takie regularne, wiecie, sprawdzenie. A w ogóle dlaczego poszłam do tego dentysty? Pierwsze, przez koronawirusa dawno mnie nie było u dentysty, żeby sprawdzić zęby. A po drugie, em, zauważyłam na tyle zębów moich tych przednich, że mam takie dwie ciemne kropeczki. Bardzo się wystraszyłam, że to jest próchnica, serio, po prostu mówię, Boże, co jak mi będą musieli borować te przednie zęby. I dlatego też się właśnie u-, umówiłam. Na szczęście pani dentystka mnie wszystko sprawdziła, powiedziała, że mam ładne, zadbane zęby. A te kropeczki to są tylko takie odbarwienia, bo ja mam tutaj jeszcze z tyłu zębów taki retainer, czyli taki drut, który ma podtrzymywać efekt prostowania tych włosów, więc słuchajcie, odetchnęłam z ulgą. Nie musiała mi pani nic robić, zapisałam też się na za dwa tygodnie na właśnie piaskowanie i czyszczenie zębów, więc jeszcze będę miała stres za jakieś dwa tygodnie. Tak jeszcze powiem Wam, bo pewnie niektórzy z Was będą ciekawi, ile taka wizyta kosztuje u, tutaj w Anglii, bo są też wielkie takie stereotypy i plotki, że tutaj strasznie drogi jest dentysta. Ja bym powiedziała, że tyle co, co prywatna wizyta w Polsce, bo za, za tą dzisiejszą wizytę, za taki check-up, to się nazywa, zapłaciłam dwadzieścia funtów, a za czyszczenie, bo musiałam zapłacić tak jakby z góry, za czyszczenie sześćdziesiąt funtów, czyli jakieś trzysta złotych.
W Polsce u mnie płaci się dwieście, dwieście pięćdziesiąt, jakoś tak, więc bardzo mała różnica. Ogólnie wiem, że kobiety w ciąży i jak się Wam urodzi dziecko, dopóki dziecko nie skończy pierwszego roku, to wtedy jest dentysta za darmo, a tak to trzeba płacić. Ja ogólnie też chodzę na N H S, czyli na taki N F Z, więc też pewnie dlatego jest trochę taniej. Ale tak, dobra, słuchajcie, koniec stresu, zaczynamy poniedziałek, e, i mam nadzieję, że reszta dnia będzie równie, równie udana. Zapraszam Was oczywiście ze sobą, pamiętajcie proszę o subskrypcjach, o łapkach w górę i zaczynamy. Pokaż, jak jesteś wysportowany.
No.
Ile przebiegłeś?
Padła mi bateria w zegarku.
<laughs> Ale ile? Z sześć kilosów więcej.
No, około sześć.
Zobaczcie, jaki wysportowany mąż. Napnij mięśnie, pokaż ten. <laughs> Co teraz idziesz się kąpać i pojedziesz po dziewczynki, dobra?
To rzeczy. I od razu po książki pojadę.
Po jakie książki?
Bo chciała Klarka do pisania literek. I mi
O, dobra, super, to ci przełożyłam te. Poczekaj, nie uciekaj, tutaj jesteś, wiesz, w moim wideo, a ty uciekasz? Dałam ci ten. Przełożyłam ci już foteliki, a ja jadę dalej w miasto.
A złożyłaś, jak wrzuciłaś tylko, tak? Bo tam były złożone fotele.
To rozłożyłam fotele i wrzuciłam ci foteliki, także ten, ale Termili mi się rozłożył, więc będziesz musiał sam.
A, dobra. No to... Dobra.
Dobra?
No.
Jezu, poczekaj, cicho, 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 cicho. Słyszycie to? Cicho. Słyszysz, jak chudniesz?
Jak zieje chyba.
<laughs> Jak ziejesz. A już po tym całym stresie i po wizycie u dentysty yy, zasługuję na dobre, pożywne, poniedziałkowe śniadanko, także mam tutaj krokieta z wczorajszego obiadu z kurczakiem, bo jeszcze mi został, yy, awokado na takim ryżowym chlebku i pomidorki z cebulką, yy, moje ukochane, także wcinam. Przyjechałam sobie wziąć szybko kawę na wynos tutaj do Starbucksa. Niedaleko mnie jest takie drive-thru, więc sobie wezmę szybko latte, żebym miała mnóstwo energii na ten dzień.
When you can, and we'll get started.
Ok, thank you, bye!
Thank you. Bye bye.
Mam już swoją kawkę, wzięłam sobie karmelowe latte, ale pięknie, pięknie, pięknie pachnie. Przyjechałam na chwilkę, słuchajcie, do Primarku, bo, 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 bo chcę sobie kupić, mój Szymon zaczął ostro trenować, więc mnie zainspirował i chcę sobie kupić takie leginsy do ćwiczeń. Też chcę zacząć wreszcie znowu ćwiczyć. Bardzo fajne, widziałam takie różowe leginsy do ćwiczeń, bardzo takie mocno opijające, o, o, Mocno takie nie opijające, tylko takie mocno przylegające, żeby wszystko mi będą trzymały to, co mają trzymać podczas treningu, więc zobaczę, czy, czy są. Aha, jeszcze skarpetki takie ciepłe sobie chciałam kupić, więc też może mi się uda dostać. Ten Primark tutaj koło mnie w Traffordzie jest super, bo jest taki czyściutki, nowiutki, pachnący, zupełnie w przeciwieństwie do tego, który jest w centrum Manchesteru. Ale mają troszkę mniej rzeczy jednak, więc to takie, czy, czy będzie coś, czy nie, to jest takie, wiecie, ryzyk fizyk. Dobra, rozpadał się deszcz, ja jeszcze mam swoją kawę, więc postanowiłam, że odpowiem Wam może na kilka często powtarzających się pytań, bo bardzo często na Instagramie szczególnie pytacie mnie o moją taką historię tutaj w Anglii. Więc może tak po, po, pomyślałam, że przez chwilkę Wam opowiem przy kaweczce. Często pytacie właśnie ci, którzy są tutaj nowi, kiedy przyjechałam do Anglii, po co przyjechałam do Anglii, dlaczego przyjechałam do Anglii, z kim przyjechałam do Anglii, więc tak dosłownie dwie minutki o tym chciałabym z Wami porozmawiać. Mam nadzieję, że tutaj nikt nie będzie na mnie dziwnie się patrzył. Więc mi, słuchajcie, za dwa miesiące, piętnastego, ósmego grudnia dokładnie, stuknie piętnaście lat już w Anglii. Ja przyjechałam od razu po, znaczy nie od razu, ale po maturze, jak miałam dziewiętnaście lat. Mm, maturę robiłam w maju, jeszcze parę miesięcy popracowałam wtedy w Warszawie i tutaj przyjechałam właśnie w grudniu. Przyjechałam i pierwszą moją taką pracą była praca au pair, czyli byłam opiekunką mieszkającą z angielską rodziną i ten czas wspominam mega. Ja miałam świetną rodzinę, moją taką tą host mamą była Janet, która w ogóle ma, ma polskie korzenie, bo jej ojciec był Polakiem. I opiekowałam się dwójką dzieciaków. Mm. Chłopczykiem James miał chyba siedem lat, a Kate miała pięć. Były bardzo fajne dzieciaki, wiadomo, miały swoje humorki, jak to, jak to zawsze bywa. Janet to była właśnie samotna mama, ale ona miała tam chłopaka, który też czasami z nami mieszkał. Super rodzina, naprawdę. Bardzo mało miałam obowiązków. Zajmowałam się nimi tylko godzinę rano i trzy godzinki po południu, więc normalnie Ameryka. I tak właśnie ja przyjechałam tutaj, chyba jak większość Polaków, jak może duża część Polaków, z planem, żeby zostać tylko na rok. Ja chciałam nauczyć się dobrze angielskiego, chciałam podszkolić angielski, chciałam zarobić trochę pieniędzy i wrócić do Polski na studia. Nawet, słuchajcie, miałam zaklepa- zaklepane już miejsce na studiach, na zarządzanie i marketingu, nawet to była jakaś tam prywatna uczelnia, nawet część jakieś tam wpisowe, część czesnego miałam zapłacone. Ale kiedyś sobie pomyślałam, wstałam, pamiętam, to było jakoś we wrześniu, ja miałam w grudniu wracać i mówię, kurde, a może by pójść na studiach tuta- na studia tutaj w Anglii.
Tak trochę zrobiłam research mały w temacie, ile to kosztuje, z czym to się je i postanowiłam spróbować. Musiałam zaaplikować, bo tutaj a musisz na studia aplikować rok wcześniej, więc troszkę mi się znowu przedłużyło, ale nic, nic się nie stało. Przepraszam, tak tą kawę będę piła, bo chcę, żeby była, żeby mi nie wystygła. Zaaplikowałam i dostałam się, i dostałam się, a tam, a można aplikować chyba na sześć różnych miejsc, przynajmniej wtedy tak było, ja się dostałam aż na cztery, więc tam musiałam wybrać i, i zaczęłam tak studia. Plan też później był taki, że ja zrobię studia e, i potem wrócę do Polski. I tak też było. Ja po magistrze, po tym jak zrobiłam magistra, wróciłam do Polski, dostałam pracę bardzo dobrą, bardzo interesującą, bardzo dobrze płatną. To była praca w Warszawie w takim domu produkcyjnym, który produkuje reklamy telewizyjne, ale ja, ja się nie odnalazłam w Polsce. Ja po kilku miesiącach, chyba cztery miesiące, stwierdziłam, że wrócę do, że wrócę, że wrócę do, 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 tutaj do Anglii, bo po prostu się tam nie odnalazłam, nie podobało mi się za bardzo. Troszkę też wtedy były jeszcze inne realia. To było ile? dziesięć lat temu, prawie osiem, dziewięć. I wróciłam, dostałam pracę, w której byłam przez siedem lat w takiej wielkiej korporacji, wielkiej agencji reklamowej. I tak jakoś mi te lata zleciały. Najpierw się urodziła Mila, potem się urodziła Klara. I wiecie, jak już się ma dzieci, to naprawdę lata lecą po prostu masakrycznie szybko. Ja nie znałam, słuchajcie, nikogo tutaj. Ja przyjechałam zupełnie sama, bez żadnej koleżanki, bez niczego. Wiem, że wiedziałam, że było tutaj kilka osób z mojego miasta, więc gdzieś tam się z nimi czasami spotykałam, ale nie znałam tutaj nikogo. Mieszkałam na południu Manchesteru, w Hale, to jest taka bardzo, bardzo bogata dzielnica, gdzie mieszka mnóstwo futbolerów. Potem jak już skończyłam moją karierę operską, to pracowałam w Costa Coffee. Byłam baristką, przez rok chyba tam pracowałam, no a potem zaczęły mi się studia, więc miałam jakieś takie dorywcze prace gdzieś w restauracji jako kelnerka. Aha, były też, ktoś zapytał, pamiętam na Instagramie, czy ja przyjechałam tutaj z mężem, to tak jak już wcześniej powiedziałam, nie, nie przyjechałam. Szymon jest z mojego miasta, my się znamy od gdzieś tam, od podstawówki, ale zeszliśmy się kiedyś, jak ja byłam w Warszawie, między drugim chyba trzecim rokiem studiów. Tak, byliśmy razem na imprezie i tak się zeszliśmy. I przez rok byliśmy na, w takim, na, na długi dystans, takim związku na długi dystans, chociaż bardzo często się widywaliśmy, bo albo ja przylatywałam do Warszawy, gdzie on wtedy mieszkał, albo on przylatywał do mnie.
No i kiedy po roku on skończył studia w Polsce, przyleciał do mnie, też właśnie mieliśmy lecieć, tylko miał tylko przylecieć na rok i po mojej magisterce mieliśmy obydwoje wrócić. Ale on w międzyczasie zaczął jakieś tam studia marketingowe, więc dlatego ja wróciłam sama. No wiecie, tak trochę się wszystko poplątało, ale, ale wydaje mi się, że tak z perspektywy czasu widzę, że musieliśmy wszystkiego spróbować i bardzo fajnie to wyszło. Bardzo się cieszę, że mieszkamy tutaj. Do Polski latamy bardzo często, wiadomo, no nie teraz, to ja zawsze staram się z dziewczynkami na kilka tygodni w wakacje. W październiku są takie ferie, teraz chcemy co ferie te zimowe, czyli w lutym, tak jak byliśmy w zeszłym roku, chcemy latać w polskie góry, więc bardzo często bywamy w Polsce, dziadkowie do nas przylatują, więc jakoś nie tęsknimy, tak wiecie, bardzo, bardzo. No i nie planujemy raczej wracać. Tutaj nam się podoba, nam się to życie, ludzie są bardzo fajni, szkoły są ekstra, takie podejście do dziecka w szkole, więc na razie nie, nie planujemy wracać. Aha, i jeszcze a propos właśnie tego wyjazdu mojego, ja chyba tam w pierwszym vlogtoberze albo w drugim wspominałam, że, że, że być może uda mi się polecieć do Warszawy na kilka dni, bo po pierwsze chciałam parę spraw załatwić, a po drugie tak chciałam jechać się rozerwać, ale słuchajcie, od trzeciego teraz października Polskę wrzucili na listę tych krajów, yy, z których jak się wraca, to trzeba iść na <laughs> dwutygodniową kwarantannę tu w Anglii, więc ja się absolutnie na to nie piszę. Ehm, więc po prostu nie polecę, chyba że coś się zmieni, bo ja wiem, z tego co wiem, to chyba co tydzień oni zmieniają te, te zasady, te rules całe, te kraje, więc może jak zdejmą Polskę, zobaczymy. E, dobra, uciekam, słuchajcie, dopijam jeszcze szybko kawę i uciekam do tego e, Primarku.
You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Ooh, I live it. That's my true, true love, true to love. Ooh, I love it. Crank it up, yeah, yeah, yeah. Turn it up, turn it up.
Zobaczcie, Klarunia taka głodna wróciła ze szkoły, <laughs> że już siedzi pięć minut grzecznie przy stoliku i czekasz na obiadek, tak Lalo? No, a Milunia oczywiście uczy się.
On a higher level, turn it up, turn it up, we got this.
Break it down like this.